Cześć!
Cześć!
Witamy Was w pierwszym odcinku Kuriera Akademickiego w 2023 roku.
Poprowadzi go Denis.
Oraz Weronika. W tym wydaniu dowiecie się, jak radzić sobie ze stresem i nauką w trakcie sesji.
Opowiemy Wam również o zmianach w załączniku stypendialnym wprowadzonych przez zarząd UAM.
Oraz co stoi za popularnością lumpeksów. Zapraszamy!
Zapraszamy! Chwile grozy. Nadchodzi część semestru, za którą studenci zdecydowanie nie przepadają. Sesja egzaminacyjna za pasem. Jak się do niej przygotować, żeby skończyło się tylko na strachu? O tym w materiale Kasi i Macieja.
Szanowni Państwo, to zapraszam na egzamin. Tym razem egzamin pisemny, test. Proszę.
Zaproszenie, ale studenci są przepełnieni strachem i nie wiedzą, co czeka ich w jaskini lwa. Trzeba jednak pamiętać, że ci, którzy dziś egzaminują, kiedyś sami zasiadali w uczelnianych ławach.
Pierwsza sesja zawsze jest stresem. Ja pamiętam swoją pierwszą sesję ze studiów i pierwszy egzamin oblałem, co było dla mnie potężnym stresem i nie wiedziałem dlaczego. Także oczywiście, że ci studenci, którzy nie mają doświadczenia, zwłaszcza jak przychodzi do egzaminów ustnych, to ten stres u nich widać.
Kilka miesięcy po egzaminie dojrzałości, ale dopiero teraz młodzi studenci wypłynęli na szerokie wody egzaminów.
Boję się, że na pewno pójdą jakieś warunki, oby nie, ale to się wszystko okaże. Przed niektórymi przedmiotami, które są niejasne, niejasne kryteria, czy ja w ogóle zdam i są po prostu ciężkie, odczuwam stres.
Stres sprawia, że wkuwane całymi nocami pojęcia nagle umykają z głowy. Kontrolowane nerwy mogą jednak działać na korzyść żaków.
Raz na 40 minut wystarczy nam tak naprawdę kilkuminutowa przerwa, żeby móc zachować pewną taką wysoką efektywność też poznawczą i intelektualną.
Starsi studenci zdecydowanie lepiej podchodzą do sesji. Po latach studiowania o stresie nie ma mowy.
U mnie to jest standardowo dzień przed przeczytanie notatek, może raz czy dwa razy i po prostu pójście na egzamin, co będzie, to się okaże.
Zdarza się, że nauka i liczba egzaminów przerastają studentów. Rodzi się wtedy pomysł, by lekko nagiąć zasady.
Widzimy, że po studenci umieją wykorzystywać nowe technologie, a za naszych czasów było po prostu pisanie, że zawsze mówię, że ściągi należy pisać, ale należy z nich korzystać.
Dobre notatki to połowa sukcesu do zdania sesji. Nie zawsze sami możemy je zrobić, ale i na to jest rozwiązanie sytuacji.
Generalnie notatki robię w dużej części sam, a jak na przykład nie mam je na wykładzie, to po prostu proszę na przykład albo o wymianę z kogoś ze znajomych, albo po prostu na grupie często są one wrzucane. I najważniejsze jest, myślę, pomagać sobie, jeżeli chodzi o notatki nawzajem. To jest klucz.
Aula jest jeszcze pusta, ale powoli rozkręca się sesja. Studenci, pamiętajcie, nie taki diabeł straszny, jak go malują. Życzymy wam jak najmniej stresu, samych zdanych egzaminów, a w przypadku poprawek kilku dodatkowych terminów. Powodzenia!
Pozostajemy przy tematach związanych z egzaminami. Sesja to bez wątpienia jeden z najbardziej stresujących momentów w życiu każdego studenta. To dodatkowe nerwy, z którymi często nie możemy sobie poradzić. Nasi dziennikarze tanecznym krokiem szukali rozwiązań, jak dać upust negatywnym emocjom.
Przychodzi taki moment, gdy trzeba wziąć się porządnie w garść. Sesja. Nauce często towarzyszy stres związany z niepewnością własnych możliwości i przytłoczeniem zadaniami.
Oj, nakłada się tu wiele czynników. Myślę, że głównym powodem tego jest natłok myśli i to, że jesteśmy, wydaje mi się, że jesteśmy bombardowani informacjami z wszelkiej strony.
Sposobów na rozładowanie negatywnych emocji jest wiele, w tym m.in. taniec, co studenci mogli doświadczyć na własnej skórze. W sobotę na Wydziale Kulturoznawstwa UAM odbyły się warsztaty W zdrowym ciele, zdrowy duch, gdzie organizatorki Karolina i Szeherezade tłumaczyły, jak taniec rozładowywuje stres.
Według mnie jak najbardziej. Ja tak naprawdę od przedszkola zawsze żyłam gdzieś tańcem, byłam tancerką ludową. Teraz siedzę bardziej w zumbie i po prostu z własnego doświadczenia widzę, jak taniec wpływa na osoby.
Warsztaty obfitowały w zajęcia taneczne, spotkanie z dietetyczką, która wyjaśniła rolę zdrowego odżywiania w dobrym samopoczuciu oraz jogę. Sposobów radzenia ze stresem, jak widać, jest wiele. Mają jednak wspólne elementy, takie jak skupienie na własnych emocjach.
To jest po prostu kombinacja elementów, kombinacja po prostu ruchowa, natomiast można ją wykonać po prostu sucho, powtarzając ten ruch, a można ją wykonać po prostu nadając jej jakieś emocje. Możemy nawet przejść do naszych emocji, tych, które nas, czy coś, co nas zraniło, czy coś, co nam daje dużo po prostu szczęścia.
Poza zdrowym podejściem do aktywności ruchowej ważne jest przygotowanie, jednak ciężko jest oszacować, ile czasu jest potrzebne do pełnego przygotowania.
Stypendium rektora jest wyróżnieniem dla studentów za wyjątkowe wyniki w nauce, osiągnięcia artystyczne czy też sportowe. Zarząd uczelni UAM w Poznaniu podjął decyzję o zmianie przelicznika, na podstawie którego nagrody te będą przyznawane w przyszłym roku akademickim. Decyzja ta budzi wiele kontrowersji w środowisku studenckim. O tym dlaczego dowiecie się z materiału Pawła i Asi.
Studencki portfel nigdy nie należał do najgrubszych, a życie akademickie do najtańszych. Rozwiązaniem tego problemu wydawało się stypendium rektora, które nagradza najzdolniejszych studentów na uczelni. Pod koniec ubiegłego roku władze UAM w Poznaniu opublikowały nowy załącznik do regulaminu świadczeń studenckich, który znacznie wpływa na kryterium przyznawania dotacji.
Kluczową zmianą jest to, że nie są liczone osiągnięcia popularno-naukowe i osiągnięcia organizacyjne.
Podjęta decyzja spotkała się z oburzeniem środowiska studenckiego, które wyraziło swoje zastrzeżenia w trakcie specjalnie zorganizowanego spotkania z samorządem studenckim.
W obecnym załączniku jest dużo nieścisłości I tak naprawdę no, chcemy dopracować ten załącznik, żeby przy kolejnych wnioskowaniach, okresach wnioskowania o stypendium rektora, no wszystko było jasne, żeby nikt nie odrzucał zaświadczeń.
Zatwierdzone przez parlament uczelni zmiany mają wejść w życie już w przyszłym roku akademickim.
Student z lumpeksu, dlaczego nie? To właśnie te sklepy cieszą się dużą popularnością, a nowych osób stale przybywa. Niskie ceny czy może coś innego przyciąga studentów do tych sklepów? W następnym materiale dowiecie się o lumpeksach wartych odwiedzenia.
I w sumie można uznać, że lumpeksy zostały odczarowane w pewnym momencie.
Myślę, że tak.
Ubrania dostają drugie życie, a można je nabyć w sklepach z odzieżą używaną. Tak zwane lumpeksy wciąż przyciągają wielu klientów w każdym możliwym wieku. Wśród nich spotkać można również studentów.
Fantastyczny klient, młody klient, który po prostu jest szalenie inteligentny, wie, czego chce, wie, po co przychodzi, wie, co sobie wyszukać, wie, jak się ubrać.
Żywność, paliwo, energia. To wszystko posiada wspólny mianownik. Ceny, które z miesiąca na miesiąc rosną przez inflację. Jest to potężny cios w studencką kieszeń. Nosić jednak coś trzeba, a dobrą alternatywą może być sklep z odzieżą używaną. Jak się okazuje, studenci odwiedzają lumpeksy nie tylko przez niskie ceny.
Patrzeć po prostu ubrania lepsze jakościowo.
Właśnie jest lepsza jakość, te <clears throat> sieciówkowe szybko się psują, drą, czy nawet wykrzywiają, można tak powiedzieć.
Prawdziwe łowy perełek. Patrycja często odwiedza lumpeksy, poszukując markowych ubrań. Potem te same ubrania sprzedaje w internecie z zyskiem.
I zaczęła sprzedać po głupie 5-10 zł więcej i no nikt na to aż tak nie zwrócił uwagi, no ale później jak już zdobyłam jakąkolwiek popularność, to szłam z tym w górę i sprzedawałam za większą ilość pieniędzy.
Na przestrzeni ostatniej dekady kupowanie używanej odzieży zostało znormalizowane, przez co w dzisiejszych czasach stanowi ona sporą część garderoby wielu nastolatków oraz młodych dorosłych.
Naprawdę mnogość możliwości. Można w lumpeksie znaleźć ubrania w każdym stylu, tak naprawdę dla każdego, więc to jest... No i też cena na pewno, nie?
Kurtka, koszulka, sukienka, a może obuwie. Jest tu wszystko, czego dusza zapragnie, a w dodatku nowe, a raczej stare krzyki mody. Patrząc na trendy modowe obecnie panujące wśród młodzieży, możemy spodziewać się, że w kolejnych latach popularność lumpeksów będzie rosła. Dla Kuriera Akademickiego Kamil Kluj.
To już wszystko, co przygotowaliśmy w 199. odcinku Kuriera Akademickiego.
Życzymy Wam realizacji wszystkich postanowień noworocznych oraz oczywiście powodzenia w nadchodzącej sesji.
Zachęcamy do obserwowania naszych mediów społecznościowych, w których aktualnie bardzo dużo się dzieje.
A to za sprawą zbliżającego się wielkimi krokami jubileuszowego 200. odcinka, na który już teraz zapraszamy. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!